Tak, tak, ze mną prezes P L K, prezes P Z Kosz. Panie prezesie, no niesamowita historia, bo takiego finału, nie wiem, kto się spodziewał, chociaż kilku znam takich, którzy mówili o siedmiu meczach. Jak pan ocenia tą serię finałową?
Coś, coś niesamowitego. Myślę, że ta seria była bardzo dobra. Siedem spotkań. Ja sobie to wymarzyłem na samym początku, jak rozmawialiśmy i się spełniło, więc warto marzyć. Ta, ten zwrot akcji, który był, jedna drużyna przechylała szalę, wygrywała. Aaron Cel, ten wspaniały rzut, gdzie wyszedł Toruń wtedy e, jednym punktem wygrał, więc myślę, że ta seria jest nieprawdopodobna, jest niepowtarzalna, a to święto, które jest dzisiaj koszykówki, które się kończy niestety i ten wspaniały sezon, myślę, że dobrym zwieńczeniem jest i dobrą klamrą się dzisiaj to spotkanie zamknęło.
Tak, no wszyscy chyba nie, nie, nie ma, nie ma ludzi niezadowolonych z takiego obrotu sprawy. Graliśmy do samego końca. Za chwilę już zatęsknimy za polską koszykówką, ale czy już teraz możemy coś powiedzieć? Jeszcze raz jakby widzów naszych zachęcić na przyszły sezon. Są już jakieś pomysły ciekawe w celu jeszcze uatrakcyjnienia tego, tego widowiska?
Myślę, że warto się zastanowić nad tym, czy na przykład półfinały nie powinny być rozgrywane do czterech zwycięstw. Patrząc na to, co dzisiaj się działo, co w zeszłym sezonie się działo w playoffach, widać, że każdy klub zaczyna się zbroić, że każdy klub coraz ma większy, coraz większy budżet. Widać, że polska koszykówka zaczyna się odradzać i zaczyna być interesującą dyscypliną. Coraz więcej kibiców, jak dzisiaj widać, pełna hala i to kolejny mecz z rzędu, prawie sześć tysięcy ludzi na hali, to jest niesamowite i mam nadzieję, że to wreszcie zacznie tak wyglądać na każdym meczu, w każdej hali. Co cieszy i słychać, jak dzisiaj kibice chociażby Torunia świętują to srebro, które zdobyli, a kibice z Włocławka myślę, że nie zasną dzisiaj, nie wiem, czy jutro zasną, nie wiem, kiedy oni się położą w ogóle spać, ale to też trzeba powiedzieć, że jestem drugi rok prezesem P L K i drugi rok z rzędu zdobywa Anwil Włocławek. To jest niesamowita historia. Jeden z kibiców podszedł: prezesie, to jak prezes będzie tak pięć dziesięć lat, to my będziemy mistrzami dziesięć lat z rzędu. Wszystko jest możliwe.
No właśnie, powiedział pan o tym, że koszykówka się odradza, że koszykówka wygląda jeszcze lepiej, w telewizji będzie jeszcze więcej. Co w takim razie, czy to jest dobra karta przetargowa też w rozmowach z nowymi sponsorami, bo przecież to oni też są potrzebni w sporcie profesjonalnym.
Oni są kluczowi do tego, żeby to wszystko można było spiąć, żeby można było jak najwięcej jako liga dać klubom i to się dzisiaj dzieje, bo podpisaliśmy umowę z Energą, podpisywaliśmy umowę z firmą Suzuki i te auta pójdą prosto do klubów i myślę, że to jest taka karta przetargowa, ale to wszystko, ten fajny produkt, jeżeli nie byłby pokazany przez rewelacyjną stację Polsat, co byśmy mogli zrobić? Najlepszy produkt można y, zapakować, y, sprzedać, ale bez telewizji, bez mediów nie byliśmy w stanie. Mam nadzieję, że będzie więcej spotkań teraz na sportowych kanałach Polsatu, bo koszykówka się odradza i po pięćdziesięciu dwóch latach awansowaliśmy na Mistrzostwa Świata w Chinach i myślę, że to jest y, ten nasz czas, ten czas polskiej koszykówki.
A więc wykorzystajmy go jak najlepiej. Dziękuję bardzo, panie prezesie. Wracamy do naszych ekspertów w studio.
Z Radosławem Piesiewiczem już nie.